Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, dlaczego randomy w zasadzie, kiedy gramy z nimi jakiekolwiek napady, grają po prostu w sposób, że tak powiedzmy, w niewiedzy, nieświadomości tego, że to po prostu co robią w większości jest po prostu tragiczne. Otóż bardzo prosta jest tego w sumie niby odpowiedź i można byłoby to zakończyć w ciągu praktycznie pierwszych trzydziestu sekund. Zwyczajnie są to ludzie, którzy są mniej zaangażowani w całą grę. Chodzi o to, że ci ludzie po prostu zwyczajnie wchodzą sobie do G T A. Tak o, to nie jest jakaś aktywna społeczność, w sensie aktywna społeczność, to jest bardzo liczna grupa ludzi, ale jednakże to nie są gracze, powiedzmy, że bardzo zaangażowani. To są bardziej tacy gracze, którzy wiecie, wchodzą sobie jak mają jakąś tam chwilę w ciągu tygodnia, nie oglądają zbytnio jakichś poradników na YouTubie. Z takiej grupy, co powiedzmy, że wchodzą sobie raz na jakiś czas, może potencjalnie stać się właśnie gościu, który będzie bardziej zaangażowany w to. To mam przez to na myśli, że będzie bardziej zaangażowany. To, że będzie po prostu oglądał na przykład właśnie poradniki, tak jak, nie wiem, u mnie, czy wiecie, u kogoś innego, zobaczyć, że wychodzi na przykład jakaś update, dowiedzieć się, jak na tym lepiej zarabiać, tak jak jest napad na kasyno, którego głównie akurat będę chciał w dzisiejszym filmie opowiedzieć, bo tutaj chyba najbardziej widać właśnie tą grupę tych randomów, którzy nie wiedzą po prostu, co należy robić. Po to, że mają salon kupiony w Paleto, po to, że w sumie nie wiedzą, że da się w ogóle resetować napad. Po to, że nawet nie potrafią otworzyć sobie drzwi. Po prostu nie znają odcisków palców, nie wiedzą, jak to zrobić. Są też tacy, którzy nawet nie wiedzą, że na cichym podejściu trzeba zrobić przepustki. Jak jeszcze na sprytnym, powiedzmy, że się da to przejść. Oczywiście, jeżeli bierzemy grupę z X B, jak weźmiemy konserwatorów, jak ancestora, no będą raczej jakieś tutaj problemy, bo będzie trzeba bawić się w kuleczki. A kuleczki nie należą do zbyt fajnych. I właśnie mówię, e, głównie to, że randomy to jest bardziej taka pokazanie właśnie tych ludzi, bo wiadomo, wśród randomów może być losowy gracz, może być gracz, który dopiero zaczyna grę, oraz taki, który jest już bardzo doświadczony i wie. To w zasadzie widać po moich odcinkach napadów z randomami, że rozstrzał tych ludzi może być różny dosłownie, po takich, którzy wiedzą, co mają robić, oraz takich, którzy nie wiedzą, co mają kompletnie robić. Ci, którzy wiedzą, jest znacznie mniej niż tych, którzy nie wiedzą, z dosyć prostego powodu. Po prostu każdy zajmuje się czymś innym, jakby tak można powiedzieć, skupiają po prostu swój czas na zupełnie inne rzeczy niż to, żeby zrobić sobie dobrze napad w G T A. Jakby można to po prostu uszanować, co nie? Niektórzy po prostu wchodzą sobie na grę, żeby tak o, tak jak mówiłem, po prostu się pobawić chwilę i tyle, i wyjdą. Jednakże mówię, też jest taka grupa z tych właśnie, mówię, osób, którzy później zaczną oglądać takie poradniki, no i się dowiedzą, że no za wiele to oni nie wiedzieli. Jednakże na początku, nawet jak wy sami odpalacie jakąkolwiek inną grę, raczej rzadziej oglądacie poradniki, tylko próbujecie ją poznać na własną rękę. Tak jest praktycznie, mówię, w wielu grach, chyba że spotykacie się z tak zwaną dla was, powiedzmy, że to można nazwać ścianą, jakimś problemem, no i zaczynacie szukać rozwiązania. Raczej Kiedy ktoś zaczyna swój pierwszy napad na kasyno w szczególności, raczej nie szuka tego rozwiązania, tylko chce go po prostu przejść, chce się dowiedzieć. Może gdzieś tam w czasie później się dowie, że no słuchajcie, no mogłem się nauczyć jakichś odcisków palców, że to jest jakiś sposób, co nie, żeby się tego nauczyć, bo ja na przykład kiedy pierwszy raz ja przechodziłem swój napad na kasyno, ja myślałem, że te odciski palców one generują się zwyczajnie losowo, że nie ma czegoś takiego, że jest jakiś stały wzór. Tak jak kulki, że wiecie, niby są parę takich miejsc i trzeba losowo kliknąć i tak samo właśnie myślałem, że jest z tymi palcami. No dopiero później poznałem odpowiedź, że w zasadzie są tylko cztery wzory, cztery jakby obrazki, no w sumie cztery palce, yy, których tych cztery kwadraciki są prawidłowe do każdego i one nigdzie i zawsze są w sumie te same elementy i bardzo łatwo jest je zapamiętać. No ale na początku, gdy nie masz tej wiedzy, nie wiesz, co należy zrobić, więc wygląda to jak wygląda. Dlatego są czasami randomy, które zwyczajnie nie wiedzą, jak hakują w skarbcu sobie drzwiczki, to im zajmuje to na przykład długo, bo nie znają tego na pamięć, nie umieją tego zrobić. Niektórzy po prostu patrząc na to, w końcu znajdują rozwiązanie. Inni nie potrafią znaleźć tego rozwiązania i po prostu hakują, aż się włącza alarm i potem wszyscy się irytują w zasadzie na nich. Też tak może być, też tak jest. Niestety. Też się mówię, czy trafia tak jest, tak są właśnie diamenty, że to jest łup eventowy, że zwyczajnie nie wiedzą ludzie, jak takie rzeczy w ogóle przechodzić, jak takie coś się na tym zarabia, bo to się pojawia też rzadko, nie ma na to takich, mówię, ci, którzy wiedzą, zazwyczaj mają po prostu swoje ekipy, rzadziej grają, mówię, z jakimiś losowymi graczami, ale ty mówię, typowy losowy gracz to jest trochę tak jak ranga w C S-ie czy w jakimś, wiecie, jak LoLu. Raczej spotkasz więcej osób w Silverze, w Goldzie niż w Global Elicie. To jest mniej więcej coś w tym stylu, czy tak samo jak mówię, ta, tak jak jest w LoLu, że jest więcej osób raczej w brązie czy w żelazie niż tam platynie, w diamencie. Tam są raczej już takie osoby, które są na bieżąco z grą, na bieżąco z aktualizacjami. To nie są tacy ludzie casuale, tak można byłoby ich nazwać. Wiecie, tacy ludzie z doskoku, że ktoś tam coś usłyszał, że jakaś taka gra jest, żeby sobie sprawdzić. Mniej więcej dokładnie czymś takim jest właśnie gra napad, no w sumie napady na kasyno, gdyż stosunkowo jest tani salon. Jak kupimy sobie w Paleto, jak mówię, to jest najgorsza lokalizacja, no to kosztuje milion dwieście. Z perspektywy osoby, która gra na P S cztery, albo wiecie, Xbox One czy P C, dostają na start praktycznie milion. Dorobić dwieście tysięcy to nie jest wyczyn, więc nic dziwnego, że to jest jeden z takich biznesów, kiedy oni się właśnie decydują na to, żeby grać sobie takie po prostu napady. No i często pada akurat na przykład miejsce w Paleto. Prawda, mówię, ci, którzy trochę więcej wiedzą, no to zobaczą sobie, gdzie jest to kasyno, no to nie będą kupować specjalnie salonu, który jest oddalony dosłownie na całą odległość mapy, bo to no, no nie ma to sensu. No jeżeli chodzi, mówię jeszcze o takie inne rzeczy, że nie wiedzą, jakie przygotowania robić czy tak dalej, mówię, cały czas to będzie wynikało z niewiedzy po prostu tych ludzi. Zwyczajnie ci ludzie Nie wiedzą, co robi dane przygotowanie, dlatego czasami na podejściu cichym goście mają na przykład zrobioną tylko przepustkę pierwszego poziomu, bo nie wiedzą, że na przykład drugiego poziomu istnieje. Co akurat sam też uważam, że takie coś powinno, jak wiecie, podział na przepustkę pierwszego i drugiego poziomu powinno być po prostu usunięte, powinna być przepustka i tyle, bo zwyczajnie to nie ma sensu, po co robić taki podział? Co to zmienia tak naprawdę? To, że otworzymy jedne drzwi, drugich już nie będziemy mogli otwierać, no, wejdziemy do kasyna, ale w kasynie już trzeba hakować, no mówię, to jest bardziej już komplikowanie pod tych nowych osób, ale może takie jest też cel Rockstara, żeby po prostu ludzie nie wiedzieli, jak takie rzeczy przechodzić i na przykład kupowali sobie szarki, bo jak wiadomo, kiedy my, jako nazwijmy społeczność tych właśnie ludzi, co wiedzą, jak mają grać, no to po, kiedy im powiemy, słuchajcie, musicie robić tak i tak i tak, nagle zarabiacie więcej, no to Rockstar jakby na tym trochę traci, bo kto kupi wtedy te szarki, skoro ci nowi gracze, bo wydaje mi się, że szarki są tylko głównie skierowane do nowych, czyli kupowanie po prostu sobie gotówki, o, żeby powiedzieć, czym są szarki, to jest po prostu kupowanie gotówki oficjalnie na serwer od Rockstara. Wydaje mi się, że mówię, to jest skierowane tylko i wyłącznie do takich nowych osób, bo ci starzy wiedzą, jak mają zarabiać kasę w tej grze. To prawda, wiadomo, ten proces jest, on trochę trwa, to nie jest tak, że tak jak ja mam tam przy sobie pięćset tam, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści milionów aktualnie, to wcale nie znaczy, że ja to zrobiłem w tydzień, w miesiąc czy coś takiego, że to był proces, który trochę trwał i trwał i trwał. To prawda, ja nie jestem w topce, jeżeli załóżmy o taki zarobek, bo wiadomo, że są ludzie, którzy mają jeszcze więcej przy sobie na etap, bo dwa miliardy mają. Co prawda dalej jest ten etap ten sam, który ja mogę powiedzieć, czyli że mamy zarobione tyle kasy, że zwyczajnie nie mamy co z nią zrobić, nie mamy jak jej wydać i to nie mamy na myśli, że kupowanie tego samego wozu i na przykład sprzedawanie go, bo to po prostu jest marnowanie pieniędzy i to jest bezsensowne, tylko że nie ma po prostu tyle kontentu, żeby rzeczywiście to wykorzystać. A nowy gracz jak przychodzi, nie będzie wiedział, jak ma takie rzeczy robić. Mówię, po prostu nowy gracz dla, to jest największa grupa, do których właśnie te poradniki też potencjalnie docierają. Na początku jesteś nowym graczem, który jeżeli ma zainteresowanie grą, bardzo go to interesuje, no to zacznie oglądać poradniki na YouTubie i się dowie. Jak na przykład przechodzić takie napady na kasyno, jak należy hakować, na co trzeba uważać, co robi dane przygotowanie, wiecie, gdzie mieć salon. Tak samo mówię, to też tyczy się Cayo Perico, że też się dowiedzą, że teraz ochroniarze na przykład wszystko wykrywają. Kiedyś nie wykrywali, teraz wykrywają. Wiecie, ja na przykład raz dostaję różne komentarze pod swoimi filmami. Mówię, trafiają się na przykład ludzie, którzy jak weszli do gry, to się jeden gość dziwił, że ja używam przekąsek z menu interakcji, bo on jak już wszedł, to już było to oczywiście w panelu. Co prawda nie wiedział pewno, że nawet tak jest, bo dopiero zaczął grać. Tak zgaduję po tym komentarzu, że nie miał kompletnie pojęcia, że co ja robię, że czemu ja tak w ogóle robię, z jakiej racji, skoro to tak, skoro mamy to po prostu w kole. I to jest, wydaje mi się, że główny właśnie powód, dla którego właśnie randomy nie wiedzą, na przykład jak grać takie napady na kasyno. W ogóle cokolwiek należy grać, nie? Zwyczajnie nie wiedzą, bo to jest po prostu ich niewiedza. Skupiają się na innych rzeczach. Być może w czasie staną się, nazwijmy, takimi właśnie prosami, bo na początku kompletnie nic nie wiesz, dopiero z czasem stajesz się gościem, który powiedzmy, że cokolwiek wie, ma jakiekolwiek pojęcie i tak w zasadzie wygląda zawsze ten proces. Na początku jesteśmy powiedzmy, że nikim, a z czasem dopiero stajesz się kimś, kto coś zaczyna dopiero wiedzieć więcej, gdyż zwyczajnie zdobywasz swoje doświadczenie i z każdym takim napadem, z nową sytuacją zdobywasz kolejne doświadczenie, przez co właśnie mówię, gra z randomami wygląda właśnie w taki, a nie inny sposób. Mówię, po prostu większość to jest po prostu casuale, którzy dochodzą sobie, przychodzą, odchodzą. Bardzo duży jest przemiał graczy, ale mówię, jeżeli ktoś już jest, nazwijmy tym prosem, to już zostaje raczej na dłużej. No i cóż, w sumie to tyle w tym filmie. Dajcie znać, jak wy to uważacie. Także to byłoby na, do, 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 na tyle i do następnego. Cześć.